Co jest takiego najważniejszego, co powinno być dla katolika w świętowaniu Bożego Narodzenia?
No przede wszystkim y, otwarte serce i miłość, bo czego my doświadczamy w czasie Świąt Bożego Narodzenia? No tego, że sami zostaliśmy obdarowani. Przez kogo? Przez samego Boga. Obdarowani y, zejściem Syna Bożego na, na ziemię, na świat. Y, dowartościowani zostaliśmy przez to jako ludzie, że Bóg zechciał narodzić się w ludzkim ciele. Y, to, to mówi o godności człowieka. I, i kiedy my spotykamy drugiego człowieka, no mamy się o tę godność zatroszczyć. Teraz jeszcze no my jesteśmy, powiedzmy, w wyjątkowej sytuacji roku miłosierdzia, który się rozpoczął.
Właśnie, tak.
Prawda? Rok miłosierdzia. No o czym on nam mówi? Mamy okazać miłosierdzie. Wie pani, to jest trudne. Czasami my się spotykamy chociażby z bezdomnymi. Ja trzy dni temu jeździłem z opłatkiem ze Strażą Miejską po tak zwanych pustostanach i miejscach, ja bym to nazwał miejscach trwogi. Ja nie wiem, czy polskie społeczeństwo, mieszkańcy, mieszkańcy Warszawy sobie zdają z tego sprawę, że czasami trzy kroki od ich miejsca pracy, życia, w namiocie, w tę pogodę żyją ludzie.
Żyją ludzie.
Oczywiście jest to pewien problem, że oni nie chcą skorzystać z innej pomocy, nie chcą skorzystać z ośrodków.
Ale właśnie, dlaczego nie chcą? Czym to motywują najczęściej?
Oni niczym nie motywują, nie chcą o tym mówić. Natomiast my rozmawiamy, czy pracujemy też, bo chociażby Caritas prowadzi też i domy schronienia, prowadzi takie domy noclegowe dla bezdomnych. To tutaj dużo o tym zjawisku mówią psycholodzy. Mówią o czymś takim jak syndrom bezdomności. I mówią, że wystarczy trzy miesiące człowieka na ulicy i że ten syndrom zaczyna działać i tego człowieka bardzo trudno z tej ulicy później wyciągnąć. Jest coś, przed czym nawet policja przestrzega, że nie wolno pozwolić na to, by młody człowiek, to, to kiedyś określało się, nie wiem, czy dzisiaj się używa również tego słowa, że młody człowiek był na gigancie.
Mhm.
Kilka tygodni czy w wakacje zostawiał liścik mamie, mamie, nie martw się, wrócę.
Mhm. Tak.
Z reguły wracał, zgłodniał, po dwóch miesiącach wracał. Ale żeby tego nie bagatelizować, dlatego że właśnie jest coś takiego, coś, coś, tak.
Jako oswojenie się, tak? Z takim, z takim życiem, z takim...
I, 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 i ja, no, no proszę Państwa, no naprawdę dwa dni temu z opłatkiem ze Strażą Miejską odwiedzałem różne miejsca na tyłach Dworca Wschodniego. Stoją dwa namioty, w jednym mieszka jeden mężczyzna, w drugim małżeństwo, znaczy tak przynajmniej do siebie mówią, że mąż i żona.
Mhm.
E, mają obok agregat, e, więc jakiś prąd produkują.
Tak.
Ten pan nie może korzystać chociażby z naszych jadłodajni warszawskich, bo jest na diecie. On musi sobie sam przygotowywać posiłek, żeby mógł funkcjonować.
W tych warunkach?
W tych warunkach. Bez toalety, bez niczego, tak? Są to namioty yy, przykryte brezentem, żeby nie przemiękały. Yy, na podłodze leży materac, który już nasiąknął yy, wodą, tak?
Rany.
Oni wychodzą na dźwięk klaksonu yy, samochodu Straży Miejskiej, wychodzą, znani są po imieniu, podzieliliśmy się opłatkiem, trochę wzruszenia, dostali oczywiście to, co na zimę jest potrzebne, no bo wiemy, że ich nie, na siłę nie zaciągniemy do ośrodka.
Ale tak ksiądz przychodzi z opłatkiem i co wtedy mówi? Bo nie wie ksiądz, do kogo idzie tak naprawdę.
No co im mogę powiedzieć? No mogę im powiedzieć, że, no, że chcę się z nimi podzielić, tak?
Mhm. Nie mówię dlatego, że idzie się jednak do obcego człowieka, o którym nie wiemy nawet, czy ma ochotę na ten opłatek, tak?
Składam im życzenia. No bywa, tak?
Na, na połamanie się tym opłatkiem.
Bywa. Natomiast powiem pani tak, że nie spotkałem się z agresją.
Mhm.
E, może w przypadku jednej osoby to był dystans, ale nie odmówiła połamania się opłatkiem. Były osoby, które wyrażały wzruszenie i mówią, że od lat się nikt z nimi nie łamał opłatkiem, a już to, że ksiądz, to już w ogóle nie pamiętają kiedy. Okazuje się, że chociażby z tych dwóch panów, które spotkałem też na tyłach Dworca Wschodniego, jeden z nich jest na ulicy piętnaście lat. piętnaście lat. My no, pracujemy z takimi osobami. Proszę Państwa, wśród tych osób bezdomnych to nie są jedynie osoby, które znalazły się tam przez problem alkoholowy. Ten problem bardzo często pojawił się później. Wśród tych osób jest bardzo dużo ludzi chorych psychicznie. Z, tak, niediagnozowaną chorobą, albo choroba była zdiagnozowana, rodzina sobie tak,
Tym bardziej trzeba pomagać. Mhm. Zresztą choroby psychiczne często są tak niełatwe do zdiagnozowania natychmiast.
niełatwe, tak, ale y, nawet bliscy sobie z tym nie poradzili. Ta osoba zniknęła albo została wyrzucona i wylądowała na ulicy. Kilkanaście procent wśród tych bezdomnych to są osoby, które mają wyższe wykształcenie. Wyższe wykształcenie. To nie są no, ludzie z półświatka, to są osoby, no tam spotykamy lekarzy. My prowadząc taki dom dla, dla bezdomnych w Legionowie, mieliśmy okazję, to, to zależy też od roku, w jakim jesteśmy i, i kto się tam w tym domu znajdzie, ale był taki rok, gdzie mieliśmy wielu fachowców, budowlańców. I proszę sobie wyobrazić, że te osoby przez okres wakacji wyremontowały kilka szkół w Legionowie. Bezdomni. Mając fach w ręku, ktoś tam się znał na kładzieniu płytek, tak, ceramicznych, glazury, tak, fachowcy, tak?
Znaczy fachowcy, tak prawdziwi fachowcy.
To nie jest ktoś, kto jest niestworzony do pracy, jak to czasami bywa, tak? On, on nie do tego został stworzony, tak?
Tak.
To są ludzie, którzy mają fach w rękach, tak? Yy...
I tak dobrze inspirowani potrafią to wykorzystać, tę, tę umiejętność, tak?
To, ale tak, to jest trudna praca, więc to noclegownie, które się otwiera wieczorem i zamyka rano, wyrzucając ich znowu na ulicę, nie są w stanie nic zrobić z tymi ludźmi. To musi być schronisko całodobowe, to musi być Dom, tak, ośrodek i wtedy jest, jest praca, tak.
No ośrodek taki, tak? Znaczy, żeby oni to traktowali jako ich adres, ich dom.
Tak. Ale też bywa, że no, trafiają do tego miejsca osoby, które nie powinny trafić z różnych powodów, no bo jeśli to jest zima, jest mróz i, i na progu takiego domu nagle się pojawia człowiek, nie wiadomo w jaki sposób ktoś go przywiózł i zostawił u nas pod drzwiami z odmrożeniami, to nie jest miejsce, bo z odmrożeniami trzeba człowieka zawieźć do szpitala.
Do szpitala, tak.
My sobie też z takimi problemami nie możemy radzić, tak? No bo nie jesteśmy placówką medyczną.